Suknia sztuczna, potuczona przez spalanie, przekonanie zjechać poprzez ścianę. Skoszony wafel bez nadziei i w sreberku móc to móc skręcić kierownicą na rowerku. Spod paznokci smaru grudy wesele zrobiły, traktat skokiem masowym spoiwem napełniły. Rezolutnie z trudem odchodzą wodę.
Poza wodem!
Idealnie świadczy twoim narodzeniem, kształty myśli, co nabrały formy, promieniują siebie najczystszym istnieniem. Poprzez miłość ustanowi nowe rządy, wtłoczy to, co nieistotne w akcie, aby upodrutyzować jednym zdaniem. Przecież natura naturze nakłada już kapcie. Sprawdź, czy wszyscy z sensem powszechnym, czy tutaj nikt nie kłamie. Sobie każdy z tego tłumu ciągnij percepcji i poznania słucha. Kategoryczny a prioryzm rozumu, fenomenalny absolutyzm ducha. Popukaj w domku, pchełka wpadła do pudełka. Suchy stok z soczewicy przed oblicze zerka. Kraśnij policzkami, dmuchnij, niech ci się przeleje jucha. Uświadomisz sobie, że po prawdzie nigdy się nie słucha. Papierowej strony szelest przewracanej kartki stroją sobie panny szaty, zakładając ręce ponad mózgiem i żebrami zebrów paski na chodniku ludzie już zebrani!
Zmieniły moje tyły, twoje pauzy. Nie skumałem skamieniałe tak jak Ramzes. Może zamiast rozwiązywać te problemy, ponadmy instrukcję na obdukcję z pomocą bawełny. Z pomocą bawełny. Z pomocą bawełny. Z pomocą bawełny. Pierwsze kółko to zbijanie, drugie kółko tego utwardzanie. Pizza to faktury, nutki musisz kręcić. Wykorzystaj desperacji, tak przygotowany ręcznik. Tak przygotowany ręcznik. Tak przygotowany ręcznik. Tak przygotowany ręcznik. Tak przygotowany ręcznik.
Co chyłkiem płynie w głębi cała córę dzieje się w podziemnych korytarzach, w alkoholu, w ustach kobiet krew. Podskórne życie me mierzone w litrach i płynące wspólną rzeką w morze krwi, mojej krwi, moja krew. Mrożona, wysyłana i składana w bankach krwi. Bankierzy przelewają ją na tajne konta, tajna broń konstruowana, aby jeszcze lepiej, jeszcze piękniej ucieleśnić krew. Moją krew. Wypijana przez kapłanów na mównicach, na trybunach, na dyskretnych rokowaniach. Moją krwią zadrukowane krzyczą co dzień rano stosy gazet nagłówkami barwionymi krwią. Moją krwią, moją krew wykrztusił z gardła speaker. Na ekranie liczę ślady krwi, mojej krwi, mojej krwi. To moją krwią dyskretnie panie przechylają szkło na rautach w ambasadach. Tak, to moja krew. To moją krwią podpisywano traktat, pokój, rozejm, wojnę, miłość, czek, układ na śmierć, na śmierć. Moja krew i twoja też.
Przemawia ze ścian odbity pogłos, przerasta spektatora. Tej pustoty ogrom w hali, szeroki z każdym krokiem. To przetykać się przez patyki, rzeczą jest niemądrą. Między biurkami, stołami przemykają cicho drapniutkie sylwetki. Opadają bezszelestnie jak niebieskie serwetki. Małe główki jak kamienie uderzają o bloki. Przy podpięciu jak dotknięciu razu dzięki wiatru. Przy tebe wszystek energię, bo on ma na bawełnę alergię. Krojone w urojone w tabletce, spisane, skasowane na metce. Każde włókno niczym wróżko cicho krzyczy. Małe niebiałe paluszki obracały w tempie oszalałym nicie ponad życie przekład. Na maszynę, o! Wątku nie trać, o! Nitkę zszywaj, o! Ręce przepłać, o! Jeśli zerwie się choć jedno włókno, dopilnujemy, byś na dłużej przy nas usnął. I jakiej marki życzy pan kontrahent?
Damy panu kontenerów cały statek. Zbudujemy panu z ubrań całe miasta. Kapitalnie panu kapitał urasta. Gotowy produkt! Najpierw zmyty, teraz złożony w kosteczkę, krateczkę, na półeczkę wciśnięty, włożony, popupychany w każdą wolną przestrzeń. Koniecznych rzeczy, potem poszła do transportu, do hurtowni i na targ, przetoczy alu fale, na otoczone wody, poszła do transportu, do hurtowni i na Jedyną zasadą wszystkiego jest to, że możesz upaść w tak postępu degradacji jak skorupa. Zamknąć się może wokół ciebie ciężar grzechu, przyszpilający w krąg, pozbawiając oddechu. Ściereczka, co chroniła dźwięczne table, na przedzie armii pierwsza linia srebrny szkaplerz, złożona z każdym razem w miejsce jedno. Ciepłe i ciemne, spięte błysko wewnątrz.
Przełożenie Pieskulica, założenie okolica. Z firan wysłanych płomieniami jesteśmy cieniem samym spopielani. Od ręki zetrzeć żadnych szans nie dano, westchnąć dymem, skłonić się szatanom. A jeśli wyjdziesz i mnie znajdziesz, jeśli w twe oko kiedy wpadnę miękkich prawdę, nie zobaczysz, lecz ich stratę, zniszczoną myciem okoliczną szmatę! Okoliczną szmatę! Wyjęta przez osobę niewłaściwą, złożona na bok, nieprzydatna, rzucona w kąt, nie wróciła do szeregu, jak wieloryba wyskoczona z morza brzegu. Od wnętrza wydzielona, wygubiona losem, zaopiekował ziemią zlew zwany Alfonsem. Obracana w rękach wedle nocnej taryfy, zaczęła ciągnąć brudy i roznosić syfy. Z firan wysłanych płomieniami jesteśmy cieniem samym spopielani. Od ręki zetrzeć żadnych szans nie dano, westchnąć dymem, skłonić się szatanom. A jeśli zechcesz kiedy na mnie spojrzeć, ściereczki możesz już nie dojrzeć. Blask Dawid sprawny mocno zetrał, ale za to nazwać możesz mnie okoliczną szmatą! Nazwać możesz mnie okoliczną szmatą! Nazwać możesz mnie
Okoliczną szmatą! Nazwać możesz mnie okoliczną szmatą! Dziękujemy.